Panie mój, w tej ciemnej i spokojnej nocy staję przed Tobą całym sobą, aby oddać Ci moje skargi, najgłębsze lęki i najszczersze prośby. Nie pragnę zamknąć oczu, aby odpocząć, zanim nie zbliżę się do Ciebie z sercem pełnym skruchy i pokory. Nie chcę zasnąć, nie wyraziwszy Ci, jak bardzo Cię kocham, jak bardzo Cię potrzebuję w każdej chwili mojego życia. I jak bardzo pragnę, aby Twoje słowo było tym stałym światłem, które oświetla każdy krok mojej drogi, prowadząc mnie i radząc nawet w najciemniejszych godzinach nocy. Tej nocy czuję się szczególnie bezbronny i bezradny i głęboko pragnę poczuć Twoją pocieszającą obecność w tym miejscu, które nazwałem moją komnatą wojenną, gdzie składam wszystkie moje troski, lęki i obawy. Błagam Cię, Panie, ześlij mi więź miłości tak potężną i silną, aby mocno mnie podtrzymywała, gdy poczuję, że moje siły słabną pod przytłaczającym ciężarem codziennych zmartwień. Przyznaję, że wielokrotnie pozwalam, by pochłonęła mnie praca i codzienne obowiązki, stając się obojętnym na Twoje cenne nauki i odkładając na bok Twoje święte słowo. Zaniedbałem szukania Twojej obecności, Panie, i przestałem Ci dziękować z całego serca. Wpadłem w pułapkę wiary, że wszystko, czym jestem i co posiadam, jest wyłącznym rezultatem mojego własnego wysiłku i poświęcenia. Zapomniałem uznać, że wszystko w moim życiu istnieje i prosperuje dzięki Twojej boskiej suwerenności i Twojej ogromnej wielkości. Jednak w tej chwili spoczynku i w tajemnym miejscu, które dzielimy, wyraźnie rozpoznaję, jak bardzo mnie podtrzymywałeś, jak ogromna jest Twoja miłość do mnie i ile spokoju wlałeś w moje życie, dając mi pokój i ukojenie pośród codziennych burz. Nie pragnę zasnąć, zanim nie poświęcę czasu na rozważanie Twojego słowa, gdyż w nim znajduję bezcenną naukę, która działa jak moralny i duchowy kompas. Wskazuje mi właściwą drogę, koryguje moje zboczenia i karmi moją duszę mądrością i zrozumieniem. Proszę Cię, Panie, pomóż mi kroczyć każdego dnia w świetle Twojej prawdy, trzymając mnie mocno przy Twoich zasadach i prowadząc ku życiu pełnemu i prawemu. Nie pozwól, proszę, aby troski zawodowe, pogoń za gromadzeniem bogactw materialnych czy nadmierna miłość do światowych przyjemności zajęły pierwsze miejsce w moim życiu, odciągając mnie od Ciebie, mojego Stwórcy, któremu zawdzięczam wszystko, co mam i czym jestem.
Abym zawsze pamiętał dziękować Ci w każdej chwili i w każdych okolicznościach, uznając Twoją opiekuńczą dłoń i Twoją bezwarunkową miłość w każdym aspekcie mojej egzystencji. Pod koniec każdego dnia często czuję się przytłoczony stresem i presją obowiązków, ale wiem, że najlepszą częścią mojego dnia jest możliwość przyjścia do Ciebie w modlitwie. Znajduję niewysłowiony pokój, przypominając sobie, że Twoje nauki są zawsze prawdziwe i niezawodne. Kocham Twoje słowo, Panie, ponieważ jest niewyczerpanym źródłem boskiej mądrości, która mnie prowadzi i wskazuje właściwą drogę. Tej nocy poświęcę się rozważaniu Twoich świętych słów, uważając je za niezbędny pokarm dla mojego życia duchowego. I zobowiązuję się nie pozwolić, aby emocje młodości ani ulotne przyjemności tego świata oddaliły mnie od Twojej ukochanej obecności. Głęboko pragnę Cię czcić i wychwalać przez całe moje życie, wykorzystując każdy z dni, które mi dajesz, aby zbliżyć się do Ciebie. Pragnę to czynić, zanim nadejdą te trudne czasy, w których życie może stracić swój blask i urok, i zanim przeciwności przyćmią piękno moich dni. Niech moje istnienie będzie prawdziwym odzwierciedleniem Twojej ogromnej miłości i Twojej nieskończonej łaski, i niech zawsze staram się dostosować do Twojej woli w każdej podejmowanej decyzji i w każdym podejmowanym działaniu. Amen. Pragnę pamiętać o Tobie, o mój Boże, zanim moje oczy zaczną starzeć się, a moje ciało zacznie słabnąć z upływem czasu. Gorąco pragnę zachować w sercu Twoje nauki i Twoje słowo, zanim słońce, księżyc i gwiazdy stracą dla mnie swój blask i zanim ciemne chmury na zawsze ukryją jasność nieba. Chcę zachować w pamięci Twoją obecność, zanim moje nogi zaczną drżeć, a moje ramiona ugną się pod ciężarem nagromadzonych lat, zanim moje zęby nie będą już mogły mleć pokarmu, a mój wzrok stanie się niewyraźny. Panie, pragnę, abyś mocno pozostał w mojej pamięci, zanim drzwi możliwości się zamkną i zanim zgiełk i dźwięki codziennego życia zaczną słabnąć. W tej chwili budzę się ze śpiewem ptaków, ale wiem, że nadejdzie dzień, kiedy ledwo będę mógł je usłyszeć. Obiecuję pamiętać o Tobie, zanim strach przed upadkiem i niebezpieczeństwa ulicy zaczną mnie niepokoić. Zanim moje włosy staną się białe jak kwiaty migdałowca i zanim moje ciało zacznie się czołgać jak konik polny.
Chcę mieć Cię zawsze obecnego, zanim nadejdzie dzień, w którym zbliżę się do grobu, mojego wiecznego domu, gdzie ci, którzy będą opłakiwać moje odejście, głęboko pożałują mojej nieobecności. Tak, Panie, pragnę pamiętać o Tobie teraz, gdy moje życie jest pełne witalności, zanim srebrny sznur mojego istnienia się zerwie, a złota czara, którą jest moje ciało, pęknie. Nie chcę czekać, aż wszystko rozpadnie się na kawałki, aż proch wróci do ziemi, a mój duch wróci do Ciebie, mojego Stwórcy. Głęboko pragnę pamiętać i rozważać każde z Twoich dobrodziejstw i błogosławieństw, zobowiązując się nie przyjmować za pewnik ani jednej z łask, które mi udzieliłeś. Z całkowitą pewnością uznaję, że to Ty dałeś mi dar życia, a także wszystkie możliwości, które mi się przedstawiają, aby żyć w autentycznym szczęściu i pełni. Zawsze starałem się być posłuszny Twojemu słowu i podążać Twoimi drogami z oddaniem, upewniając się, że moje życie odzwierciedla Twoją boską wolę. Gorąco pragnę, aby moje serce nieustannie było pełne wdzięczności wobec Ciebie, ceniąc każde błogosławieństwo, które otrzymuję, jako święty dar, który na mnie wylałeś, pozwalając mi tym samym żyć zgodnie z Twoim celem i niebiańskim planem. W tej spokojnej nocy uniżam się przed Tobą, Panie, otwierając Ci moje serce ze szczerością, abyś je zbadał i, jeśli to konieczne, udzielił mi Twojego przebaczenia. Nie pragnę, aby życie mnie pochłonęło, zanim nie wychwalę Twojego imienia i nie wspomnę wszystkich cudów, które uczyniłeś na moją korzyść. Uznaję, że to Ty dałeś mi życie i stworzyłeś wszystko, co istnieje, i to Tobie przedstawiam się całym sobą, szukając mądrości i rozeznania niezbędnych do wiernego przestrzegania Twoich przykazań. Niech moja radość i zadowolenie w pełni zależą od zaufania Twoim niezłomnym obietnicom, wiedząc, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Mogę spokojnie odpoczywać, przekonany, że nie zapomniałem o żadnym z cudów, które dokonałeś w moim życiu. Dajesz mi najlepsze rady przed snem, pozwalając mi rozważać je podczas odpoczynku, co wzmacnia mojego ducha i odnawia moją wiarę. Rozumiem, że chociaż mogę posiadać liczne dobra materialne, bez Twojej obecności w moim życiu jestem pusty i niekompletny.
Tylko Ty, mój Boże, masz moc napełnić moje serce i nadać prawdziwy sens mojemu istnieniu. Błagam Cię, Panie, pobłogosław mnie swoją boską mądrością, abym ze wszystkimi materialnymi i duchowymi błogosławieństwami, które mi udzieliłeś, mógł zawsze żyć zgodnie z Twoją wolą. Niech każde z moich działań i słów odzwierciedla miłość i łaskę Chrystusa i niech obfitość materialna nigdy nie odwróci mojej uwagi od Ciebie ani nie zmniejszy mojego oddania. Tej nocy, kończąc mój dzień, mogę Ci tylko powiedzieć, Panie, że wszystko, co mam i wszystko, czym jestem, należy do Ciebie. Dałeś mi każdą z moich posiadłości, abym mógł Cię chwalić i czcić w każdej chwili. A w tych chwilach, gdy zawiodę i nie uda mi się czcić Cię tak, jak powinienem, proszę Cię, zabierz mi to, czego trzymam się zbyt mocno. Gdyż nie pragnę zamieniać rzeczy materialnych w bożki, które odwracają moje serce od Ciebie. Uznaję, że całe moje życie i moje uwielbienie należą wyłącznie do Ciebie. I moim największym pragnieniem jest, aby wszystko, co robię, było zawsze zgodne z Twoją wolą, zapewniając, że moja wiara i oddanie zawsze będą w centrum mojego istnienia. Amen. Ukochany Panie, błagam Cię, pomagaj mi nieustannie uznawać i czcić Twoją suwerenność w każdym aspekcie mojego życia. Abym nigdy nie przestał kończyć dnia bez zbliżenia się do Twojej obecności, z sercem gotowym dziękować Ci i gorliwie głosić Twoją nieskończoną wielkość. Naucz mnie, o Boże, pielęgnować i utrzymywać serce przepełnione wdzięcznością, które zawsze pamięta i realizuje święty cel podążania śladami Chrystusa we wszystkim, co robię. Niech każdej nocy, kończąc mój dzień, mogę to czynić ze spokojem i pokojem, które pochodzą z pełnego zaufania Tobie, wiedząc z pewnością, że zaspokajasz wszystkie moje potrzeby i odnawiasz mojego ducha każdego dnia. Świat ze swoimi niezliczonymi atrakcjami i obietnicami szczęścia opartego na posiadaniu materialnym nieustannie mnie kusi, ale ja uznaję, że prawdziwe bogactwo i zadowolenie znajduję tylko w Tobie. Błagam Cię, Panie, aby niezliczone rozproszenia i pokusy świata nie zdołały oddalić mnie od prawdy, którą Ty reprezentujesz, ani nie sprowadziły mnie z bezpiecznej ścieżki prowadzącej ku wieczności.
Pragnę, aby każde z moich działań i decyzji miało znaczący cel w Twojej obecności, Panie, i aby wszystko, co robię, odzwierciedlało Twoją wolę i Twoją miłość. Dopóki żyję, zobowiązuję się wzywać Twojego imienia z oddaniem i w pełni polegać na dobroci Boga, który zawsze nade mną czuwa, opiekuje się mną i chroni mnie w każdej chwili. Tej nocy oddaję się pod Twoją opiekę, ufając w pełni, że otrzesz wszystkie łzy z moich oczu i udzielisz mi pokrzepiającego snu. Ukochany Ojcze, na koniec tego dnia oświadczam, że jestem całkowicie zależny od Ciebie. Odpocznę w pokoju, który mi dajesz, pokoju, który mnie wzmacnia, abym wzniósł ręce w uwielbieniu i adoracji, uznając, że jesteś absolutnym właścicielem mojego życia. Nigdy nie zapomnę Twoich niezliczonych dobroci i ze wszystkich sił będę Cię chwalił, ponieważ jesteś dobry i miłosierny w każdej chwili. Tej nocy dziękuję Ci za wszystkie Twoje błogosławieństwa, za prowadzenie mnie i ochronę przez cały dzień i powierzam się Twojej miłującej opiece, aby odpocząć z ufnością, że zawsze jesteś przy mnie. Dziękuję Ci, Panie, że pozwalasz mi odpoczywać w spokoju nocy, kontemplując Twoją wielkość nawet w moich najgłębszych snach. Chociaż czasami możemy być niewierni i zbaczać z drogi, Twoja miłość pozostaje stała i niezmienna, tak ogromna i wieczna jak sam wszechświat. Ofiaruję Ci, Panie, ofiarę dziękczynienia na zakończenie tego dnia, chwaląc Cię i wysławiając całym sercem, ponieważ wszystko, czym jestem i wszystko, co mam, należy do Ciebie i jest dla Twojej chwały. W imię Chrystusa Jezusa. Amen i amen.